Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język systemu na telefonie REALME G T osiem Pro. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie będziemy musieli wybrać sobie tutaj na samym dole zakładkę systemu i aktualizacji. Następnie wybieramy opcję języka i regionu, a tu wybieramy opcję edytuj. Następnie dodajemy sobie przycisk, y, język za pomocą przycisku plusika i możemy za pomocą czerwonej opcji ustawić go od razu jako s-, dź-, dźwięk systemowy, prze-, język systemowy. Za pomocą tej środkowej opcji dodajemy go po prostu do listy, natomiast za pomocą ostatniej wychodzimy z wyboru. Dlaczego mówię o tym w taki sposób? Ponieważ jeżeli mamy język, którego nie znamy, na przykład ten, i chcemy zmienić sobie na jakiś inny, no to nie wiemy, co będzie oznaczało da, ne oraz o, otakazi. Nie wiemy, co to znaczy, ale wiemy za to, jaka jest kolejność naszych ustawień i właśnie ta czerwona opcja zawsze zmieni nam ten język jako aktywny, domyślny. Środkowa opcja zawsze doda nam język tutaj do listy, no i ta ostatnia właśnie wyjdzie. Jeżeli chodzi o ustawienie języków, które są już w naszej liście dodanych języków, no to czerwona opcja znowu zmienia język na, e, dźwięk systemu, e, przy-, język systemu, a ta druga anuluje wybór. Dodatkowo, jeżeli języki nie są nam już potrzebne, możemy je usunąć naciskając przycisk minusika, taki czerwony, przy ich nazwie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!